Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Kamil, serdeczne, serdeczne gratulacje, przyjemny taki comeback na podium.
A dzięki. Rzeczywiście jest bardzo przyjemnie, chociaż ja jestem bardzo, bardziej zaskoczony niż szczęśliwy, bo no, w ogóle się nie spodziewałem dzisiaj takiego wyniku.
Wir haben in der Videokitzung die Startliste durcheinander geraten.
Mam jeszcze sporo problemów, zwłaszcza z pozycją najazdową, które chcę wyeliminować i dzisiaj mi to trochę doskwierało, dlatego to odbicie było za agresywne, widać było po wyjściu z progu, że te narty po prostu wiszą za bardzo jeszcze.
Genau, das ist nämlich, jetzt hat uns irgendwie die Liste einen Streich gespielt. Das war der Landammann Andreas Pacho.
No i tym bardziej w ogóle nawet po skoku nie wiedziałem, że czy będę w ogóle w pierwszej szóstce, a co dopiero na podium.
Die Regierung hier gesehen, Chancen abgekommen. Tut mir leid, dass wir da hier eine letzte Reihenfolge hatten, aber ja, auch das über den Griff, gell?
To podium też takie szczególne, bo bardzo przypominało to z czasów zimowych, prawda?
No być może tak, być może większości kibicom to właśnie przypominało, ale niemniej miłe towarzystwo na podium i uważam, że
Landammann, der Skispringt, das ist ein Applaus wert, oder?
So, jetzt lassen wir uns nicht mehr fest raus, ausser du siehst, dass dort in der Startnummer hockt.
dzisiaj wygrał po prostu najlepszy.
Czy ten drugi skok był już taki, jak chciałeś?
Aber wir nehmen es, wie es kommt.
No nie, nie.
Nadia Stiger kommt dann nochmal, der Herbie Käli kommt, der Reto Rüegg, der Peter von Allmen, der Bernie Schödler und der
Na szczęście jeszcze nie.
To chyba też takie fajne
Urs Lehmann.
Also am Stil nach sieht es nach jemandem aus, der das schon ein paar Mal gemacht hat.
zwieńczenie całego tego cyklu letniego, dotychczasowego, tej części lata.
Tak, ja jestem właśnie podwójnie zadowolony, chociaż też zaskoczony, tak jak wcześniej wspomniałem.
Hey, das ist schnell gefahren. Ah, das ist der Reto Rüegg, kann das sein? Göppler, Reto Rüegg, das ist, wer den nicht kennt, Junioren-Weltmeister war, ist Schweizer Meister Bob.
Cieszę się, że udało mi się zrealizować pewne zadania, pewne cele, które sobie postawiłem w ogóle przed przyjazdem, przed wyjazdem na tą część letniego Grand Prix.
Und das sind einfach die Rüegg-Gielen, die haben einfach eine Multisportkarriere hinter sich.
No to podium to jest takie zwieńczenie tej pracy, którą robiłem przez ostatnie 2-3 tygodnie.
Und wie man da sieht, stilmässig kann der Simi erklären, aber super sieht das aus, Baby da.
Teraz będę miał trochę przerwy od startów, bo następne planujemy bodajże dopiero w Czajkowskim.
Das hat nur super ausgesehen. Wenn es im gleichen weitergeht, hier nicht so ein Langläufler.
No i z takimi dobrymi odczuciami, przede wszystkim z dobrym nastawieniem, z taką jeszcze pełniejszą,
Aber wir lassen uns das jetzt gerade bestätigen.
Ja, das wäre der Peter von Alm.
lepszą mobilizacją będę mógł startować w kolejnych konkursach.
Peter von Alm.
A za domem już się stęskniłeś za właśnie odpoczynkiem?
Kennt ihr Olympia- und WM-Teilnehmer Langlauf, das ist eher ein Kurzdistanzler.
Tak, bardzo tego potrzebuję i teraz będę miał właśnie trochę czasu dla siebie, dla rodziny i planuję wakacje.
Wir werden es sehen.
No właśnie, zdradzisz jakie wakacje?
Jetzt kommt da noch gerade einer zu uns.
Nie. Daleko, daleko, bardzo daleko.
Der Simon Ammann, auch gerade dabei.
Od dziennikarzy i kibiców też.
Hoi Simon, du kannst den Sprung gerade selber kommentieren.
No, bardziej od wszystkiego takiej codzienności.
Ja, ich habe nicht so ausgesehen wie ihr.
No, nie jesteśmy maszynami, każdy potrzebuje po prostu chwili spokoju, chwili dla siebie, wyciszenia.
Ja, der Rasen muss man wieder flicken.